Dzień dobry. Jestem u rodziców. Zobaczcie, jakie przerybienie się zrobiło. Ktoś tam wspominał w komentarzach, że przerybienie w tamtym tygodniu, ale w tym tygodniu to już jest miażdżące przerybienie. Dużo tych ryb i część odłowię. Dzisiaj będzie selekcja ryb. Będzie selekcja ryb. Część powędruje do akwarium pod oknem w bloku. No i tak to musi być. A z bieżących spraw w tym akwarium to młode mieczyki sobie dorastają ładnie. Płatki też już coraz większe. I gdzieś tu była molinezja, znaczy się wykociła, miała młode, ale coś tych młodych nie widzę. Kto wie, czy coś ich nie zeżarło. Gdzieś tu mam drapieżnika wśród tych ryb. No, także trawnik tak wygląda po tygodniu czasu. Jakoś gdzieś się podziała ta trawka. Nie widać jej. No i rybki, rybki, jaki tu młyn. Samicę zostawię z długimi ogonami, o taką samicę zostawię. O taką odłowię. Taką też odłowię. No kurczę. Te małe samce, oto głupiki też poodławiam. Jakieś takie małe one rosną. A mi zależy na dużych. Żeby były takie jak tamten. No, co w tle jest? To jest samiec, kurczę. On ma wielkie ciało. Nie tylko ogon. Ta samica też nie ma ogona. Chociaż już widzę, że ona już stara jest. Chyba też ją odłowię. No tak muszę z głową odłowić, bo teraz tak. Popytu na rybki zbytnio nie ma, a nie chcę, żeby się dużo ryb gnieździło w tym akwarium pod oknem. Także tylko część odłowię, wszystkich na pewno nie, tych co bym chciał odłowić. To trzeba robić etapami. Zarosło w tym akwarium. No i co? Biorę się za obcinanie roślin i za odławianie ryb. Zadowolony jestem z tego żwirku. Zobaczcie, całkiem inaczej to podłoże wygląda. Nie widać tak walających się jak po pustyni, kurczę, odchodów. Tylko gdzieś one tam się zapadają w kamyczki i jest estetycznie.
No. Lotos tygrysi mi tutaj mocno zagłusza inne rośliny. Glon ten włosowaty widzę się pojawił. Już gdzieś i te zatoczki się podziały. No, mocno zarosło. No, dobra. Biorę się za obcinkę. No i dobra, i tak to wygląda. Tak to wygląda po ogarnięciu. Za dużo nie wycinałem tych roślin, tylko poprzycinałem. Teraz się wezmę za odławianie ryb. A jakie odłowię, to już w przeglądzie może w bloku pokażę. Zamek widać. Także no. Tak to wygląda u rodziców. Jadę do domu przegląd robić. Wczoraj sprzątałem północy w tych akwariach, zwłaszcza w kuchni się nagloniło. No ale to już na następny odcinek. To by było tyle z tego odcinka. Na razie. Cześć.